Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 25. W dzisiejszym odcinku będziemy odchwaszczać i nawozić moje pola. Dobra, a więc nie przedłużając, wskakujemy do traktora, rozkładamy sprzęt. Oczywiście włączamy GPS. A, chwila. Jeden poprzeczniak, ok. No i pracujemy. No więc w dzisiejszym odcinku, <laughs> a więc dzisiejszy odcinek będzie wyglądać w ten sposób. No jak skończę to pole odchwaszczać, to odłączę chwastownik i podłączę rozrzutnik nawozu, ponieważ na tej mapce nie wiem dlaczego nie ma dwóch traktorów. Przez co no niestety trzeba jakoś sobie inaczej radzić i wszystkie prace będą wykonywane wolniej, bo jest tylko jeden traktor, no ale cóż. Aha, jak już tam w tle mogliście widzieć, no urósł mi ryż do drugiego stadium wzrostu. Ja wam potem pokażę, jak wygląda zalewanie pola ryżu. No jak ryż jest w tym pierwszym stadium wzrostu. <clears throat> Dobra. To pole zajdzie mi szybko, bo ono jest małe, ale ja wolę zrobić obie prace, a ewentualnie jak na tym polu się szybko uwinę, pokażę wam ten ryż, jak to tam działa, to potem może przeczepię chwastownik i będę pracować na tamtym polu. Okej. A i dajcie znać, ja powiem teraz, bo potem zapomnę, jak to ja w sumie. Czy chcielibyście, żebym zrobił poradnik o uprawy ryżu po prostu, bo to tam nie jest takie oczywiste. Ja tam w tym odcinku, gdzie sadziłem ryż, ja tam mówiłem, tak mniej więcej to opisywałem, jak wygląda uprawa ryżu, ale dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli osobny poradnik do tego.
Wiecie co? Film trwa 3 minuty. Tak? Dobrze mówię? Tak, 3 minuty trwa filmik. Ja skończyłem już tu odchwaszczać pole. Znaczy skończyłem, no tam jeszcze jest, nie? No ale... No i to tak dziwnie wygląda, że takimi szerokimi kołami po roślinach jeżdżę, no ale to po pierwsze jest farming, a po drugie po prostu co? <laughs> A po drugie to jest tak zrobione, że jak jest uprawa w pierwszym stadium wzrostu, to koła nie niszczą jej. Koła będą ją niszczyć, jak jest w drugim tym stadium wzrostu jakby. Okej, to już... Pole już jest zrobione. <laughs> Dość szybko się uwinąłem. Ale to jest malutkie pole, więc tu i żniwa pójdą bardzo szybko. Dobra, sobie tutaj ten sprzęcik odstawię. Da się odczepić, jak jest rozłożone? Da się. Dobra, teraz pojadę sobie podczepię rozrzutnik. Ała. I... Okej. A, no i w ogóle szklarnię już wyprodukowały. Tutaj się wyprodukowała jedna paleta grzybów, a tam się wyprodukowała dwie palety się wyprodukowały tam w tej szklarni do sadzonek ryżu. Ja tutaj nawet nie będę ustawiać GPS-a, bo to wystarczy włączyć tylko i się raz przejechać, to będzie wszystko. Potem wam pokażę ten ryż, jak to działa i pojadę rozsiewać nawóz na tamtym polu. Dzisiejszy odcinek też będzie krótki, no ale przecież nie można robić samych 30-minutowych filmików, bo to znowu bez przesady.
Dobra. Ja tu zgaszę, żeby nie hałasował. W pierwszej fazie wzrostu ryż wygląda tak. I no tutaj wody nie ma, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, no jak sadziłem ryż, jak urośnie do pierwszego stadium wzrostu ryż, to jakby to powiedzieć, wypija tą wodę i no trzeba po prostu po raz kolejny pole zalać. Trzeba kliknąć R, poziom wody na 0%, no i właśnie poziom wody zbyt niski, zalej pola, by uniknąć szkód. No i kliknę zalej, o, ścinka. Kliknę zalej i teraz się pole będzie zalewać, aż będzie znowu tam 60 czy tam 66%. No i wtedy można przewijać do następnego dnia i potem w następnym dniu znowu tak, no i aż urośnie. Więc mówię, jak chcecie, to napiszcie tam w komentarzach, czy chcielibyście, żebym zrobił poradnik osobny do uprawy ryżu. Dobra, to pole i tamto drugie ja sobie już zalałem, ale no, tu już sobie zalałem, no właśnie, poziom wody 66%, nie? Więc tam jak się to zaleje, skończy zalewać, to będzie poziom wody 66% i tutaj już z ryżem mam ogarnięte. Teraz bym mógł przewijać do następnego dnia, znowu to zalać, no i wtedy znowu mogę <laughs> przewijać. Tu mi jeszcze została jedna paleta, co kupiłem, natomiast łajku. Tutaj są dwie, które mi się już wyprodukowały ze szklarni mojej. Dobra. A tak poza tym, co ja mam zasiane na tamtych polach? Na tamtych polach mam rzepak zasiany. Więc przychód będzie dość duży. Soi nie siałem, bo soja jest jeszcze bardziej dochodowa niż rzepak, ale soi jest mało z hektara i po prostu na tych... Co tu, skocznia? I po prostu na tych polach, co ja tutaj mam, to soi byłby może tak na oko jeden zbiornik. To jest malutko, więc... A wolałem zasiać rzepak. Tutaj też bez GPS-a, bo to też przejadę dwa razy. Okej. No i plany na następne <clears throat> plany na następne odcinki. No w następnym odcinku może będą pierwsze zbiory takim zwykłym kombajnem, oczywiście.
No pewnie będę zbierać ryż, ale to nie będę zbierać ja, tylko pracownik, bo na odcinku już pokazywałem, jak się zbiera ryż. W tym pierwszym z Farminga 25. Więc... No a później to wiadomo, no pierwsze jakieś prace polowe typu kultywacja, siew. Więc... Spoko. Aha, bo to trzeba tak dać. Pierwsze nawożenie dopiero? No nie gadaj. Aha. No, czyli ja będę tu musiał, no tak, ja zapomniałem nawieść pole od razu po zasiewie i jak będzie w następnym stadium wzrostu ten rzepak, to będę musiał go znowu jeszcze raz nawieść. I na tym, i na tamtym polu. No więc fajnie. Co? 3 razy można to opuścić? Aha, coś mi się wydawało. O. Dobra, podczepiamy to i teraz jedziemy na to pole. Tak. Tak. O, jedziemy. Ten GPS, to ja to już dużo razy mówiłem w odcinkach z farminga. Ten GPS to jest naprawdę bardzo fajna funkcja. Fajnie, że oni ją dodali w podstawce, bo no, dużo razy już to mówiłem. No, Courseplay był, tak, w poprzednich farmingach, ale tam fajnie, że tak coś dodali w podstawce gry. Dobra. Cyk. W ogóle w aktualizacji w patchu 1.4 dodali to, że... Ja się zatrzymam, że te, no jak wyjdę, to ja tego nie pokażę, bo to mi zniknie, ale że te kreski tu, one są takie bardziej wyraziste, tak lepiej je widać, tak.
To jest jedna z zmian. Jak ktoś się interesuje farmingiem 25, to wie, że był taki błąd tam po patchu 1.3, że jak się malowało te malowanie, no jak było malowanie terenem, tak dziwnie brzmi, malowanie terenu jak było, o tak powinienem powiedzieć, to strasznie spóźniało, ten patch to popsuł, a w patchu 1.4 to już zostało naprawione. To jest też kolejna taka fajna zmiana. Dobra. Ale to jest mgła. Niby pole w dolinie nie jest, ale... Niby z 11, no ale to jest wrzesień, tak? Więc... Dobra, drugie kółeczko. Może wiecie co, ja sobie wyłączę to, bo to... No, na tym polu to jest upierdliwe. Ha, to się... To chyba tak nie działa, jakby miało działać, bo to mam dalej podświetlony ten drugi przejazd. Co? A, okej. Nieważne. Ja tutaj mam dalej podświetlony ten drugi przejazd, to drugie kółko takie. Tak jak się oddali kamerę, ja mam ustawione te renderowanie roślin chyba tam na 100% mi się wydaje, bo po prostu jakbym miał, że dalej się rośliny renderują, to bym miał po prostu mega spadki FPS-ów, więc ja sobie tak ustawię, ale to widać, jak się oddali kamerę, to widać te ślady, te przejazdy, jak były. Tak śmiesznie wygląda trochę, taka zielona tekstura i w tej zielonej teksturze takie ślady, no. Śmiesznie to wygląda <laughs> trochę. Cyk, cyk. No te pola tutaj te początkowe są dość małe, więc praca na nich dość szybko idzie. Co na jedno dobrze, na jedno źle. Na jedno dobrze, bo praca szybko idzie, a na drugie źle, bo po prostu no mało zboża jest tego, a zarazem mało pieniędzy. Dobra. No tak co jakiś czas sprawdzam, czy się to wszystko dobrze nagrywa, bo tak no wolę sobie sprawdzać, ale wszystko się dobrze nagrywa, więc to mnie cieszy. W ogóle fajnie to wygląda, że to jest też nowość w Farmingu 25, że tu już widać, że błoto, czy tam ziemia się przykleja do kół i że tak, że jest to tak fajnie 3D zrobione, no. W Farmingu 22 i tam w innych farmingach to było po prostu tak, że był tam jakiś brud, ale te koła, albo inaczej, brud był, takie się koła, no, takie brązowe robiło się tak jak tutaj, ale nie był wymodelowany po prostu, że to była po prostu brązowa tekstura i to wszystko. No tutaj to już jest zrobione, no tak jak to powinno być. Fajnie to jest zrobione tutaj. Dobra, a więc zaraz, zaraz będzie koniec pracy. No teraz już ostatni, tak, ostatni tutaj pasek, przejazd został. Okej. No i koniec. To tak. Zresetuj, zresetuj, okej. No i robota na dziś zakończona, więc dzięki za oglądanie. Ja się będę już z wami żegnał. Cześć.